Wake me up, wake me up inside. Can't wake up, wake me up inside.
Bierzcie ich, chłopcy. Dobra, bierz go i wiejemy. Franek nie. Cholera, nie mogę tutaj zgniąć, co się wtedy stanie z Michałkiem? Nie uciekniesz, nawet tak nie myśl, nie Mariusz, tak, nie Marcel, tak, nie Grzesiek, tak, nie Tadzik. Hej ty, czemu jeszcze cię ty nie widziałem? Bo ja jestem tutaj nowy.
Siema, o Franek, a już mieliśmy po ciebie iść. Ale jak ci się udało samemu wydostać? Przypływ adrenaliny, a poza tym te wrzodowe sługusy to cioty. Mamy małą propozycję. Jaką? Co wy na to, żeby wywalić stąd wrzoda? Co, ale czemu? Wiem dobrze, że nie chcecie tak żyć w ciągłym strach przed nim, a więc wchodzicie w to, tak, tak, tak. No dobrze wrzodzie, jutro obudzisz się zupełnie w innym miejscu, ha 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 ha.